Wodzu wita w drugim odcinku z gry Aragami dwa. Teraz już normalnie, bez żadnych skomplikowanych e, zapowiedzi filmów i włączenia tabuli z gameplayem. Teraz już jesteśmy. A naszym questem jest porozmawianie z Iwao. Okej, poszukajmy tego Iwao. Cóż to jest za portal? Nie, nie mogę z nim wejść w żadną interakcję, na razie go zostawię. O, tu jest jakiś wykrzyknik, może to on?
A?
Nie, to nie on.
Hmm.
No dobra, zadałem mu golda, super. Nie narzekam. Okej, to też nie ty. O chwilę, tu jest jakaś tablica. Może się tutaj czegoś dowiemy? No, a tutaj mamy po prostu zlecenie, misję. O tym Iwao się tutaj niczego nie dowiemy. Mamy tutaj, nie wiem, jakąś mapę, cokolwiek, znaczniki. O, dobrze, tutaj, w końcu. A w sumie nie pomyślałem raczej, gdybym użył tej fałki, to od razu by się pojawił. No ale znaleźliśmy go, to najważniejsze. To w końcu Iwao czy Raijin? Chyba że nie, Raijin to jest jakaś klasa wojownika czy coś takiego. No tego to my nie mamy. Teraz tu lider Katashi. Okej. Dobrze, fałka działa. No, on już doszedł do naszych naszej tablicy.
ああ。ふん、赤字。で、モリセリトコ。の、イワオか。
Dobra, to jest znowu do tej tablicy. I będziemy się w to wszystko zagłębiać. Dobra, akceptujemy misję. Tutaj właśnie było, że pod E możemy chyba wziąć coś innego. W sensie, że okej, po prostu zbijamy poziom trudności. Weźmiemy sobie po prostu normalnie tak jak było. No i idziemy. Okej, F dwa gotowi. I jesteśmy. Na razie nikogo nie dostrzegam. M- Możesz się tego złapać? E, w końcu, okej. Nawet tam już widać pierwszych wrogów. Okej, tam są krzaki, dobrze wiedzieć. Ukryjemy sobie ciało. No, rzucę daleko, ale nie aż tak. Okej. Na razie się wstrzymamy, jak ten jest obok. E... No, odwróć się. Hmm. No ja poczekam, aż wyciągnę tam swoją pozycję i wtedy go zaatakujemy. No, jeszcze się tylko odwróć i wkraczamy. Muszę wyczuć to, jak on to w końcu daleko rzuca. Możemy z tym coś zrobić? Bo się świeci. Raczej nie. Okej, zaraz się tam na dół damy. Ale raczej chcemy dogłębnie sprawdzać e, te lokacje, zbierać wszystko, co się da. Eliminować przeciwników.
Dobrze, ale jeżeli już tam mamy iść na dół, no to... Dużo tam stracimy? Dobra, no idziemy, może tam jeszcze wrócimy. Czy ładnie wskoczymy, zanim nas zauważą, oby. Ała! O, jeszcze raz chyba zauważyli. A ja mam przez to końcówkę życia, dobra. Uciekamy. Masz te potki leczące? Mało trochę tego. No trudno, bijemy się. Okej, pierwszy z głowy. Aha, okej. Czyli wykrycie nie było naszą misją. Nie uwzględniłem tego, że w tej grze będzie full damage. Teraz wezmę poprawkę. E, chwila, co nam tutaj wyskoczyło? Znaczy, musimy ich posłuchać, a w tym samym musimy dojść bliżej, a on nam tego nie ułatwi. Jakoś spróbujmy przejść. A ty może byś kucał, a nie stał.
Ugh, Watono ti stara kushu. Oita shikunake. Ekotona.
Okej. Teraz pytanie, gdzie to trzymają? W tej okolicy raczej nie możemy już ich pozabijać. Okej, zaczniemy od tego, jak się oddali. Możemy jakoś zwrócić uwagę, żeby tutaj bliżej nas podszedł. Okej, wy nic nie zauważycie.
Szykuj się na lekcję pływania. Aha, przeleciał przez ziemię. A! Sobie też. Okej, nie, nie ziemię, tylko woda tak ma dosyć dziwną teksturę, że wydaje się, że już tam widać ziemię, ale jeszcze nie. Okej, tutaj już raczej nic nie mamy, to idziemy dalej. Hmm. Zastanawiam się, co z tym możemy zrobić. Że się nam podświetla w tej wizji. A to z nimi nie mamy jeszcze innej opcji niż walki. Jednego sobie tylko możemy wyeliminować najpierw. Trochę nie było za dużo widać przez e, ślinę, ale udaliśmy, daliśmy radę bez otrzymania żadnych obrażeń. Okej, no to teraz idziemy wyżej. A jeszcze tutaj mamy złoto do podniesienia. A my jeszcze nie będziemy bawić w ukrywanie, jeżeli nikogo w pobliżu nie ma. Okej, tam są blisko siebie. O! Prawie nas nie zauważył. O, ja ciało to już na pewno zauważył. Okej, nie ma przy nim drugiego, to może go wyeliminujemy, zanim wezwie pomoc. A jak ich tam tyle kręci, no to lepiej sprzątnijmy te ciała. Choć pytanie, jaki sens ma właśnie zajmowanie się tymi ciałami, skoro wszędzie jest tyle krwi? Nie wiem, choć jeszcze nie przetestowaliśmy, czy wrogowie... Ło, uważaj, reagują na tą krew. Okej, zaczniemy sobie od tamtego. Doskoczymy do niego, mam nadzieję. Jak jeszcze dasznęliśmy w powietrzu, to jak najbardziej.
Możesz jakoś się, nie wiem, krawędzi złapać? E, powiedzmy. Nie, raczej inaczej niż eliminacją w otwartej walce to się nie skończy. Na razie jeszcze próbuję skarnąć jakieś darmowe kile, zanim zaczniemy walkę na całego. On na nas patrzy. Chyba tak w naszą stronę jest skierowany. No ale wszystko w swoim czasie, tam pewnie jeszcze zaraz pójdziemy. Najpierw tutaj jednak mamy coś do... Uwaga, zdobycia. Ty, ty, ty kucaj. To ja sobie zaraz przetestujemy, czy w końcu reaguje na tą plamę krwi, czy nie. Ale chyba nie, już raczej by jakoś to skomentował. Dobra, jak już taki sam został, no to zawalczymy. Co to był za atak? Nie wiem, ale przypłacił go życiem. Ucieknij. W porządku. Portalem dziwnym na to wygląda. No tutaj wszystkich zabiliśmy, więc raczej nie musimy się przejmować wykryciem. Jeszcze bym chętnie zbadał, sam wyżej jest. Znaczy jest to sobie na zasadzie, że mamy jedną wielką lokację, na której po prostu będzie kilka misji w czasie. Więc nie wszystko naraz. E, pierwsza łatwa misja. Mogliśmy wziąć H D. Jak to bez, za co wy nam tutaj czas liczycie? Bo my się zbytnio nie spieszyliśmy. E, Ghost Speed Demon. Duch, czyli raczej robiliśmy wszystko na cicho. Demon to raczej wszystkich zabijaliśmy w otwartej walce. A Spirit pewnie unikaliśmy zabijania. E, niemal jak z Dishonored, tak się zarejestrują te statystyki. Hmm. Próbuję zobaczyć, za co nam taką ocenę, a nie inną dali. To pewnie w większości za czas. Nie sądziłem, żeby nie trzeba na to zwracać uwagę. Tak, jeszcze nas odkryli, to też w sumie. A, i ktoś przeżył. No, czyli mówiłem, żeby tego na moście zabić. No dobrze. A tak, dosłownie mamy tutaj objaśnienie tego, nieważne. Kontynuujemy.
Właśnie starałem się łączyć te style rozgrywki, że nie było tak, że tylko ciągle, nie wiem, albo zabijemy po cichu, albo w otwartej walce. W końcu nie wiem, jak gra e, to rozumie.
Niji niji. Oh.
Mm.
Ah?
Już ta rozmowa.
Eh. Wow, ne sho.
E, gdzie on się... Okej, tam. Wydawało mi się, że w przeciwną stronę daszuję.
Eh. Iwau. Eh. Kasho.
No ja po prostu domyślam się, że po prostu dużo będziemy tutaj trenować. Nie chcę mi się tego wszystkiego czytać. Okej. Mm, tutaj pewnie jakiś skill odblokowujemy. Jedno już mam sobie, zaraz coś weźmiemy. Więc za dużo nie możemy. Okej, nie ma tak, że mm, mamy drzewka rozwoju, że zaczynamy od czegoś, by odblokować coś, tylko raczej wszystko na raz. Okej, mamy tutaj jeszcze kategorie. Tutaj mamy... E, chwila. A nie, okej. Nie, wydawało mi się tylko. Nie, po prostu te za jeden są pasywne, od razu działają i robią jakiś mniejszy efekt, a te za dwa to są jakieś nasze umiejętności. No ale zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Dobra, odnawia nam staminę, blokowanie. Hmm. To jest przydatne, jakby dwóch stało obok siebie, mielibyśmy problem. No ale no jakoś nie ma nic przeciwko walce. No choć na razie po pierwszej misji. Potem może się okazać, że nie wiem, czternastu będzie obok siebie, albo dwudziestu, pięćdziesięciu i wtedy to walka będzie już gorszą opcją. Dobra, też w sumie, żeby nie spędzić sobie połowy odcinka na patrzenie na to, no to po prostu weźmy sobie tą sta... Aha. Aha, a jednak nie możemy. Większość ta jest zablokowana. Jednak myślałem, że to jest zablokowanie na zasadzie sobie odblokujmy, ale nie. To co my tutaj możemy wziąć? A, okej, tutaj. Okej, czy jednak jest drzewko, nie widziałem tylko tego kompletnie.
A, weźmy sobie, kupmy. Dobra, wydane. Nie, na ten ma tylko to. Accept mission securing supplies, okej. Pewnie przy tablicy znowu. Dokładnie. Choć w sumie... No dobra, wezmę sobie jeszcze jedną misję. Już nie, jeżeli wiemy, że nam tutaj czas liczą, będziemy się uwijać z tym. Okej. Ukradnij materiały. I gdzie mamy to odnieść? Tak po prostu, a okej. No to nie wiem, czy mamy ich unieszkodliwiać, jeżeli wystarczy, że to zrobimy. Nie musimy tego nigdzie wynosić. Nie no, w, tej, w tym przypadku to ma więcej sensu, ale w tamtym no stoi, nie patrzy na nas. Eee, nie, okej, zajdźmy sobie z tamtej strony. O! Ech, no tak. Ciągle zapominam, że jeżeli z tego skakuje, to on automatycznie stoi. Nie wiem, przydałoby się, żeby już z automatu wiedział, żeby wtedy kucnąć. Okej, spróbuję go nie wyrzucić ponadto. Okej, nie wyrzucił za daleko. O, ten to tam tylko czeka. Aż popełniłem błąd, żeby nas fajnie, fajnie zaatakować. Okej, boję się, czy jeżeli go nie zabiję, to czy on tam nie spadnie. Więc sobie wczoraj no z tym ogłuszenie mogło być tak samo, więc niech będzie. Liczmy, że... Uff, okej. Na szczęście jego dolna połowa ciała jest silniejsza i górna nie pociągnie jej na dół. A wygląda, jakby sobie leżała i odpoczywała, nawet tam na dół lekko nie opada. Gdzie ty schodzisz? Na górę.
No przecież jak nas widzisz, kucamy. Okej, gdzie jest ten trzeci? A jak chcesz, to chodź i zgiń. No, się nie dowiem. Wow. Jak ja uwielbiam te Xboxowe achievementy, które wpadają po prostu z takim lagiem. A jak nie chce do nas przyjść, to my przyjdziemy do niego. No tak. O, fuck! No dobra, to teraz mamy już bardziej przerąbane, bo trochę ich tu jest. Aj! Pierwsze obrażenia tutaj otrzymujemy. Jak to się jak zdobyć mikstury leżące? Ej, no my zaraz zginiemy! Uciekaj. Mam nadzieję, że możemy się przy nim gdzieś ukryć. Okej, nie okej. No co tak długo opadasz? Dalej mnie widzą? Okej, już przestaję, muszę szybko znaleźć sobie jakieś krzaki. Jest tutaj automatyczna regeneracja? No super. Życia? Kto tam strzela czymś? Okej, jeden z głowy, jeszcze tylko dwóch, super. Duże to pocieszenie. Dobra, damy radę chyba. Ej, bo sami na... Super. Okej, mamy dwa podejścia, chociaż tyle. No choć i tak nie fajnie trochę, że zginęliśmy. Mówi się trudno. Okej, pewnie gdzieś tam będzie ten trzeci obiekt. No, doleciałbyś. Choć nie wiem, czy to jest teraz bezpieczne, jak ten tam siedzi. No to spróbujemy. Uff.
Okej, jednak możemy zwracać ich uwagę. To dobrze. Co? Jak on nas wykrył? Znaczy nie w sensie, że wykrył tak na żółto, tylko na czerwono. To było dziwne. Bo zejść tu nie umiesz? Ty, chodź tu. A jak nie, to wbijemy ci kosę w plecy. E, no. Super. Weź go wciągnij, żeby nikt nie widział. Yy. Okej, tam jest ten trzeci obiekt. Uh. Uff, it was close. Okej, sztuczna inteligencja nie jest aż tak głupia, że można sobie po prostu obok niej przejść i nic nie zauważy. Oj, tutaj to ich jest dużo. Musimy to sobie sensownie splanować. No, miałeś skoczyć na niego. Okej, ledwo. Nie no! Znowu. Dobra, uciekamy. Zgubimy ich. Ech. No to jednak powalczymy. Au. To swoją drogą zregenerowało nam się życie, nawet nie wiem kiedy. Okej, na szczęście tylko dwóch poszło. Okej, oby tamten nie widział.
Hmm. Tak się tak niefajnie tutaj na nas patrzą. Wolałbyś tam szybko gdzieś tepnąć na górę.
特に。
I dobra, teraz uciekaj. No! Ale fajnie, wyskoczył przez to okno. Tak, dokładnie tak miało być. No, ała, jeszcze raz trafił, serio. No. Super. Świetnie. Ech. Dobra. Wyjdziemy, zakończymy tą misję, zrobimy sobie w następnym odcinku. Ech, to słabo to wyszło. Ja chciałem wyjść przez okno, a nie ten sobie skoczył, wszystkich zaalarmował. Dobra, ale teraz już w każdym razie dziękuję za uwagę. Nara.